Za siedmioma górami, za siedmioma lasami żył sobie szwagier.
No i przyszedł czas spojrzeć na ten świat trzeźwym okiem. No, i wystarczy.
Gdzieś na obrzeżach miasta mieszka szwagra, szwagier Antek. Przydarzyła mu się zabawna historia. Ale po kolei. Od momentu pojawienia się teściowej w domu, Antek spędza coraz więcej czasu na świeżym powietrzu.
Ja i mamusia? To jak dwa bieguny magnesu. Jak ona siedzi w domu, to ja muszę użyć nadludzkiej siły, by tam się utrzymać. Dlatego idę do szwagra.
A ty gdzie?
Ja? Idę. Idę sobie. Idę się napić. Idę do szwagra. A co?
No zobacz, 2 dni nie piłeś. Jakie my z mamusią szczęśliwe byłyśmy, a ty co?
Tak, wy byłyście, a teraz kolej na mnie.
O nie, to ja mu usługuję, spełniam wszystkie jego zachcianki, ciasteczka, drożdżóweczki, to ciasto francuskie, a on mi się tak odwdzięcza? Wyjdź mi tylko za bramkę, zobaczysz!
Co? Grozisz mi? Czym ty tam w ogóle do mnie machasz?
A tym specjalnie na twój łeb kupiłam.
No właśnie, w domu ani kropli alkoholu, a ta jakieś meble kupuje. Już od kilku dni mnie tłuczą. To Osiek, zjedz bułeczkę, tu kąsek kotlecika, a setki to już nikt nie poleje. Za mamusię, za tatusia, przez was całą rodzinę znienawidziłem.
Ty niewdzięczniku, nie na darmo mamusia nie może pojąć, za co ja ci pokochałam.
<laughs> A co, mam dla niej pokazać? Jak chcę, to mogę wieczorem dla niej zademonstrować.
Ach ty! Niech on mi tylko mandat dostanie za bezpodstawne łażenie po mieście. To do domu może nie wracać.
Proszę.
Siema, szwagier. A co ty tak dupo do gościa? Co ty tam kurwa robisz?
W lesie byłem, się myję.
O, i ja przez las szedłem. To dawaj mnie odkazim.
A co, miałeś kontakt?
No jasne, że tak. Komary, kleszcze.
Co fakt, to fakt. W tym roku sezon na kleszcze zaczął się dość wcześnie. Można powiedzieć, że w ogóle się nie kończył. Ale muszę was uspokoić. Ani kleszczy, ani komary wirusa nie roznoszą.
No i co z tego? Szedłem, oddychałem, powietrza dotykałem.
Masz tam płyn do odkażeń stoi.
Płyn? Pojebało cię, szwagier? Toż to płyn! Polej mi setę, bo zaraz wariuję.
A, tak czemu od razu, a nie jakieś zgadywanki wymyślasz?
No co? Myślałem, że będzie stał stacu tak jak ostatnio. A tu jeszcze prosić trzeba. Jakiś niedomyślny się zrobił.
Tego mi było trzeba. Inaczej by mnie rozsadziło od środka.
Antek, w dzisiejszych czasach najważniejsze jest odróżnić objawy kaca od objawów wirusa. <laughs>
Spokojnie, szwagier. Tu u mnie to jest efekt przesilenia. A ty co? Nadal z nudów pijesz?
Jakich nudów, jakich nudów! Tylko głupcy piją z nudów, a mądry człowiek zawsze znajdzie do tego powód. Za spotkanie? Coś patrzę, że Antek potrzebuje się wygadać. Więc zamieniam się w słuch. No.
Ja.
No, no.
Co no no?
No, no ty.
No no ja?
No, no, no ty, no.
O co ci chodzi? Patrząc na zachowanie szwagra, od razu widać skutki odcięcia od świata. Nawet normalnie nie umie się wysłowić.
Patrząc na zachowanie Antka, od razu widać, że głosu to on w domu nie ma. Poleję jeszcze i język się rozwiąże. Ale w domu jak? Wszystko w porządku?
Szwagier, jaki może być porządek u mnie w domu z teściową na moim metrażu?
Jak leży?
O, to. Jak leży, jak się pierdolnie, to już stamtąd do nocy nie wstaje. Tylko najgorzej, że Zośka przy niej taka wredna się zrobiła. Normalnie nie poznaje mojej Zosi. Kiedyś to się uśmiechnie, oczko puści, buziaka da, a teraz nic.
Nic, a nic.
No nic, tylko wpycha we mnie wszystko, co po świętach zostało. I słucha mamusi jak świnia grzmotu. A, i jeszcze na mnie rękę podnosi.
Wychodzi na to, że to mamusia tobie żonkę zmarnowała.
Wiem, ale jak to dyplomatycznie załatwić?
Zaraz przez SMS-a zrobimy zgłoszenie reklamacyjne, że pani produkt Zofia nie spełnia deklarowanych oczekiwań. Często się zawiesza i na dodatek kopie. Jeżeli pani nic z tym nie zrobi, by to naprawić, no to produkt zostanie zwrócony.
Pyk, o, <laughs> i poszło. Ty to, szwagier, jednak masz łeb. Dyplomata jebany.
Ech, za moich czasów wszystko było inaczej. Komórek nie było, więc takie sprawy listownie się załatwiało.
I co ty, wysłałeś list do mamusi?
No tak.
I co, poskutkowało?
No, jak widzisz, mieszkam sam.
Nie, no ja nie chcę mieszkać sam. Niech mamusia się wyprowadzi i wszystko wróci do normy. O, odpisała.
No, no, czytaj.
Pan świadomie dokonał wyboru. Niestety okres gwarancyjny już się skończył. Prawdopodobnie system się zawiesił i potrzebuje resetu. Jeśli pan nie potrafi tego zrobić swoim kluczykiem, to można poprosić o pomoc szwagra.
Kieliszka? Wiem, że urządzenia zazwyczaj się resetuje poprzez wciśnięcie szpikulca w odpowiednią dziureczkę. Ale żeby od razu mnie w to mieszać? On tak sam sobie poradzi.
Co ona mi sugeruje?
Nie kombinuj, Antek, bo zaraz samo się zagrzejesz i zawiesisz.
To pójdę do lasu i się zresetuję.
A propos, chcę ci ostrzec, że teraz w lesie też nie jest bezpiecznie.
Wiem, że jest zakaz spacerów po lasach, że susza, ale i tak będę spacerował. Niech zamkną mnie, przynajmniej będę miał lepiej niż w domu.
Antek, te ich zakazy ja też mam w dupie. Nawet dzisiaj byłem w lesie.
A no faktycznie, coś wspominałeś.
No i poszedłem, żeby się zresetować, poddychać i tak chodzę, się relaksuję, aż tu nagle mi srać się zachciało.
O, coś nowego. Ze szwagrem można porozmawiać na różne tematy, ale o sraniu to on może gadać godzinami. No, no.
Kucnąłem pod krzakiem i sobie sram. Aż tu nagle czuję, że ktoś mi po dupie smyra. Się obracam.
Policja?
Chuja, niedźwiedź!
Niedźwiedź?
No niedźwiedź, no normalnie stoi za plecami i wpierdala moje gówno.
I co ty zrobiłeś?
No a co ja mogłem w tej sytuacji zrobić? Srałem aż się nażarł.
O, skurwesyn.
Niedźwiedzia w naszych lasach to ja dawno nie widziałem. A zresztą czemu tu się dziwić? Wiosna szybko przyszła, no to i niedźwiedź szybko się obudził.
Szwagier, a może to był po prostu jakiś gównojad?
Kurwa, Antek, jaki gównojad! No normalny był niedźwiedź, wiem co widziałem.
Tak, a ty kiedyś przypadkiem nie widziałeś u siebie białych myszek w kuchni? Albo koni galopujących po pokoju?
A tu był niedźwiedź, ale nie chcesz, to nie wiesz.
Wierzę, wierzę, szwagier. Ty, a ten niedźwiedź przypadkiem nie był biały?
Jeżeli goni cię niedźwiedź, a ty wchodzisz na drzewo i niedźwiedź wchodzi za tobą, to to jest grizzly. A jeżeli ty wchodzisz na drzewo, a niedźwiedź nie wchodzi na drzewo, tylko tym drzewem macha, to to jest niedźwiedź brunatny. A jeżeli tak uciekasz, uciekasz, a dookoła nie ma żadnego drzewa, to to jest niedźwiedź polarny.
Szwagier, ja nie wiedziałem, że w naszych lasach to niedźwiedzie występują.
No. No to kiedyś ich było naturalne środowisko. Mój prapradziadek o tym pisał. Zresztą to był gość. On na te bestie gołymi ręcami polował.
Jak? Gołymi?
No, a jak dla miśka uścisnął łapę, od tamtej pory ręki nie mył.
Jak nie mył?
No normalnie nie mył, no zdejmował, śrubki podokręcał, naoliwił i zakładał z powrotem.
To jak on pisał?
No się nie pisał, tylko dyktował. I z jego opowieści zapamiętałem jedną rzecz, że do zwierzyny, jak i do żonki, się podchodzi od strony zawietrznej, by nie poczuła zapachu szwagrówki.
Szwagier, a jak chcemy w spokoju wchodzić na te spacerki do lasu, to trzeba tego niedźwiedzia się pozbyć.
To co proponujesz?
Przychodź jutro do mnie i idziemy na polowanie.
A Zośka?
A Zośka na polowanie na pewno nie puści.
Ale jeszcze sezon się nie zaczął.
A Zośka o tym nie wie. Każde wyjście z domu jest na wagę złomu. Złota. Szwagier jakoś tam spluwę ma. Pójdziemy do lasu, miśka postraszymy i po robocie.
A co, ty już polowałeś na niedźwiedzia?
Nie. A co w tym trudnego?
No a co, jeżeli znienacka wyskoczy?
Strzelam.
Zacięcie.
Uciekam.
On jest szybszy. Goni, goni cię, goni.
Wskakuję do rzeczki i przepływam na drugą stronę.
No on też skakuje i przypływa na drugą stronę.
Się wspinam na drzewo.
On też za tobą lezie.
Kurwa, szwagier, to ty jesteś moim szwagrem czy tego niedźwiedzia?
<laughs> Jak broń się zatnie, to trzeba rzucać w niedźwiedzia gównem. Zanim on będzie oczy przycierał, to trzeba uciekać ile sił.
Skąd gówno? Wyskoczy niedźwiedź, wyskoczy i gówno. A na polowaniu zobaczymy, kto się zesra.
Każdego w życiu spotykają zabawne historie, a kolejną, która przydarzyła się szwagrom, zobaczycie już wkrótce w kolejnym odcinku.
Jeszcze trochę i dostanę pierdolca. Zrobię wszystko, by szwagier wziął mnie ze sobą. Wszystko. Nawet gdybym musiał przed nim klęknąć.
Mówił ja, Janusz Slonina.